CASEDROP kropka E U. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codziennie bonusy nawet do stu złotych. CASEDROP kropka E U. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
trzy złote. Witam, witam i I życzę miłego streama.
Tu, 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 tu.
Przesuń się, bo chcę
Prawej przed banki tu Panamerkę zjadę.
O.
Słyszysz?
Jaką Panamerę?
Wyłaź, wyłaź, wyłaź pod bank, z banku, to, to mi pomoże zgarnąć.
Jestem pod bankiem.
Moment, wieziemy kolejną dostawę.
Dwóch kolejnych mamy.
To wyłaź teraz, to ich zrobimy.
Tą Panamerę chcesz?
Tak, no tam jest dwie osoby są. Dawaj.
Wysiadać z rękami.
No i podnosimy, kurwa, rączki.
Audi, Sasia.
Pan. Potrzebujemy twojego Audi, bo Edek, głowa ból.
Dobra, Sasza, do banku. Bryk,
Ja ci otworzę, tylko kurwa nie rób krzywych akcji.
Ale on nie może chodzić.
Zaraz się zmienię, poczekam.
Otwieram. Dobra, no to cię kurwa... No to się nie będziesz czołga. Podniosę. Albo o. Albo
Kurwa, no ciągnij go, żeż do chuja.
Albo dobra, ty w sumie spoko jesteś, to ci pomogę.
Która pani chce się
Fantę z kija możesz dostać. Yy,
Nie chcę.
Dobra, rozkuj ją, niech się napije. Ja
dobra, ja rozkuwam pi.
Kasę dostać do ręki.
Pij, pij, pij.
A, daj mi. Ty do niej celuj, ja tam podejdę.
Dobra, to chodź do drzwi z tymi trzema paniami.
A,
Ufam ci, pij.
Kobitki, chodźcie ze mną. E, nie, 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 ty tam nie. Ta, ta jak się próbuje. Ona tam się wierci na tym krześle, kurwa, obrotowym. Chociaż.
Dobra, przekażcie sobie hajs.
Tak, przekażcie sobie znak pokoju.
Amen. Dobrze, panie ten, jedna, druga.
Gdzie, gdzie, dwie tylko miały być, nie?
Trzy.
Trzy, trzy.
Trzy kobiety i tamten typ, co wyszedł.
Trzy? No to zapraszam.
Dobra.
Tak,
sto trzydzieści trzy, trzy panie wychodzą, y, przejmijcie ich.
Trzyma pan tą torbę?
Je.
Sobie pan może przeliczyć.
Widzicie, jacy my jesteśmy kurwa dobrzy?
trzynaście.
Dobra.
Została jeszcze Sasza oraz żona
E, no nie, nie, nie mam żadnych pieniędzy.
Oni nawet połowa kamizelek nie ma, więc no.
No, już.
Chyba że jakaś lala tam kurwa do kieszeni, bo wiesz jak to jest z kobietami, to niech się pieniądze przylepiają.
A dlaczego? Przecież tu jest.
Właśnie. Roz pan ma?
Nie.
Dobra, czekaj chwilę, kapela, ja ci dam, ty daj temu panu.
Chciałem.
Chodź, chodź, chodź.
Stary, mam brodę, nie?
Co?
Mam brodę, bo mówią, że Mikołaj bez brody.
Tak, taką kurwa wielką. Taką wielką.
No.
Brzucha nie masz.
Ogólnie on jeszcze za maską, on ma taką maskę słonia na kutasie, on może ją ściągnąć. Tam też ma brodę.
Nie jestem seksistą, tak jak ty, uspokój się.
Dobra, pan trzyma tą torbę teraz?
Ja seksistą nigdy.
Dobra, jest git.
Dobra, dobra.
E, to zaraz, to teraz wyjdźcie, my się naradzimy co za te dwie.
Idę. A, okej.
A ja sobie...
Jak będziemy gotowi, to strzał w powietrze pójdzie.
Wymień trzy.
Zakładnicy chyba wychodzą.
To, to idziemy. Jeden Explorer, no, bez tragedii. Wszyscy siedzą?
Tak.
Kurwa, jeszcze przyjadę policjanta i zaczną strzelać.
No to by wyszło, nie?
No to co, komu w drogę, temu czas.
A, pan małpa.
O kurwa.
Cztery, cztery.
Explorery?
Tak.
O ja! No jakie cztery Explorery, kurwa? Bejtujecie mnie i się rozjebałem przez to. Co za kurwa debile jebane w samochodzie.
Nie mówcie, przecież on kurwa zawału dostanie.
Ty chłopcu na wsteczny rozbieg.
Kultura miała być na drodze.
Kurwa, zbejtowaliście mnie, skurwysyny. Naprawkę zmarnowaliście.
Kurwa, ja nic nie mówiłem.
No, zmarno.
Kurwa, cztery, cztery.
Ale odjebałeś, stary, ale odjebałeś.
Dobra, już nie, nie myśl już o tych eksplorerach, bo się rozkojarzasz.
No kurwa, jak, jak mi powiedziałeś, jak mi powiedziałeś cztery, kurwa, to się odwróciłem <laughs> odruchowo, żeby się, żeby się przekonać, więcej was kurwa nie słucham.
Ciś, ciśnienie ci skacze, ciśnienie ci skacze.
The fuck?
Co?
Czemu ona przeciwko nam?
Ona chciała chyba nam pomóc. O. Wyjebali się.
Pan małpa.
No i jessa.
O, o.
Nie o, o, tylko spierdalamy.
Przed sami jesteśmy kozakami. Walimy wiodra cały.
Mimy wiadra cały czas.
Mówiłem, wujek, że jesteś ćpun.
No i pan małpa, kurwa!
Nice.
Kurwa, słyszę gdzieś te syreny, ktoś za nami jedzie, dobra.
Ta, ta, ta.
To co? Jedziemy z kolejnym.
No jasne, na rekord.
Bejta puszczę, weź tak bliżej nich zwolnij i podjedź. Dobra, przy wjeździe na paleto czekają nasi, będą napierdalać. Muszę to zatrzymać.
Ta, ta, to na pewno ich nie skłoni do tego, żeby nas zrabować, kurwa, teraz. <laughs> Super, kurwa, pomysł miałeś, zajebisty, kurwa. <laughs> Mission, kurwa, complete, zajebiście, teraz nas rozjebią.
Wystraszą się, spokojnie.
Tak, tak, już się boją, kurwa, trzy radiowozy jadą z nami, na pewno się przejęli tym, kurwa, że ktoś ich wyszedł.
Co, wie, wierzą mi na słowo, kurwa? Żartowałem!
Pasy. Wjeżdżamy.
Odsuńcie się, mamy zakładników!
Dobra, teraz pytanie, czy można tu bank jebnąć, kurwa.
Nie wiem, no kurwa, jak nie to...
Kurwa, nie! No i...
Próbuj się tam wpierdolić. Próbuj się tam wpierdolić.
Gdzie, kurwa?
No do banku.
Rozpierdałeś kasetki?
Bryluj, ja pierdolę.
Dobra!
Dobra, mamy, mamy drylarza.
Trzeba przestrzelić, kurwa, każdą kasetkę.
Drylaj.
Czekajcie. Tu jest. A nie, tu jest konto banku.
Co jest?
Spokojnie, drylujemy, dryla, drylarz dryluje.
Powiedzcie, że przestrzeliwuję zamki, bo nie mamy, kurwa, wiertarki, no.
Nie mamy wierta wiertarki, to zamki są przestrzeliwane. Drylarza.
Mamy wszystko.
Co? Pana coś swędzi?
Tak, tak.
Żopa go swędzi.
Gotowe.
Dobra.
Jakie fajne rogi!
To wychodzimy.
A, sto trzydzieści pięć będą wychodzić.
Wiedziałem, że mnie kocha.
Napastników, jeden
Ja pier... Dawaj, byczku, bo cię kochają, a ty wypierdalasz.
Ruszaj dupę, cipę uszu jebany.
Sasza, dasz buzi?
Nie.
Szkoda.
Byczku.
Ja to wiem jak kobietę, kurwa.
Ty słuchaj, jak uciekniemy, to musisz, kurwa, powiedzieć pan Byczek.
<laughs>
A właśnie, ja za darmo miałeś dostać, kurwa, miała ci Saszka wysłać buziaczka, kurwa, karbo.
Ile tam pieniędzy zebraliście?
Chuj wie, trzeba policzyć potem.
Ja myślę, że to ponad milion, bo dawno nikt go nie okradał.
To też mi się tak wydaje, z rok go nie okradali. Ale powiem wam, że dobrze się na tym pole toczyłem, tak kurwa, zmiana otoczenia troszkę.
No, no. Ile, zobaczcie, ile nas tego goni, kurwa, zobaczcie, ile tego zamiecie.
No.
Wysłałem G P S-y taśmy cały czas, bo mi się coś telefon pierdoli.
Radiotek?
Wazon.
O!
Kurwa, oni są przyjebani, kurwa, no.
Dobrze. Dajcie P S A, idzie.
Jest trzysta G P S zostałem przez cały pościg.
Gdzie jesteście?
Pobiegnij do tyłu do mnie i taśmy ponad podjedzie.
Nie widzę ciebie.
Dam ci G P S-a.
Rozjebali się o siebie, rozjebali się o siebie, finito.
Udar.
Ała!
Kurwa mać.
Kurwa finito.
Ja pierdolę.
Ja Udar.
Ej, kurwa, to nie mój.
Jak twój?
No nie, no.
To nie nasz.
Ja
Co to za shit tu stoi?
Co to za
No ja kurwa, no ja tu stoję.
Gdzie tu z tą kurwa tachołką? Po Explorera raz, dwa.
Właśnie zniknął.
Panie oficer, gdzie? Jak to zniknął? Pani go ukradła się przyzna.
No bo... Aha.
Yo, yo, yo.
Dobra, Rutek, weź jedź po tego auto z tą. Ja też chcę.
Aha. Yy... Oficerze.
No jedź po tego Explorera z tym Rutkiem.
No pojechał przecież ty.
Aha.
Halo, <laughs> pan nie otwiera drzwi.
Jak ktoś kojarzy mema, to, to, to będzie wiedział sobie.
Umc, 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 baby, umc, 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 baby, umc, umc, umc. Nie, nie umiem.
Wy się dobrze czujecie?
Nie no, pięknie, Dobrze, ja sobie dalej
Najlepiej.
Ej, czekajcie, bo ten...
Ajajaj. Kura bez jaj. Nie, wyłącz to. Dwójki zostaw, ale
Jest muzyka, jest muzyka.
Sorry, sorry, bo ten... Wcisło mi się.
Wcisnęło, kurwa.
Pan nie poprawia. Ja wiem lepiej, co zrobiłam.
Spierdalamy.
Wysiądź, Fox.
Czemu?
Ci nasza tacho.
Mm, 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 ja chcę Explorera, nie Tahoe.
Co? Jest.
Spierdalamy szybko.
Jesteśmy kozakami.
Tam jest tachołka.
O, Rutek, co ty tu
No tam jest, tam jest, na prawo.
Animali.
Dobra, pan wsiądzie do siebie. Halo?
Dobra, przygotuj się, Rutek.
Jest nasza czwórka?
Dobra, yy, jak ktoś chce, to niech puszcza muzykę, ja muszę się skupić.
Ola, que pasa?
Una minuta, czekaj.
Wiem właśnie, o to w tym chodzi.
Cztery.
Cztery.
To jest tak jak... To jest tak jak boks z Mike'em Tysonem, musisz go osłabiać.
No Mike'a Tysona nie da się kurwa osłabić, znaczy w jego najświetniejszych czasach, no kurwa. Człowiek to był maszyna.
Tak jak wujek po jednej samarce z
prawdziwy
Kurwa, no gdzie to jest, do chuja?
Dlaczego ty szukasz?
Widzieliście?
Koło posta przed nami i lewa strona.
Cicho.
Ty, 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 ty.
Easy.
Widzieli?
Nie.
Nie wiem, mogli. Stój, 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 stój.
Nie widzieli.
Chyba tak.
Tak.
Bądźcie w gotowości.
Pan małpa.
Pan Byczek, pan Byczek!
To ile było w tym banku?
Powiedz pan Byczek, krzycz Byczek!
Pan małpa, kurwy! Aaaa!
Byczek!
Nie.
To ile było w tym banku?
Kurwa, no trzeba to roz, rozpracować.
Na spokojnie, kurwa, damy ludziom do...
Dosyć dużo papierów wartościowych.
Dobra, dobra, nie róbmy głupot, teraz niech po nas przyjedzie inne auto.
Chwilę. tak, Tak, tak.
Inne auto.
To ja.
Do banku.
Ona śpiewa przez drogę, pamiętaj.
Jak było? Podobało ci się z chłopakami? Co?
Si.
Było super, mówisz? No i dobrze, o to chodzi. Pobilduję.
A to nie.
Witam, z tej strony O G Pietruszka, przejmuje negocjacje. Mamy sześciu zakładników, trzy kobiety, trzech klaunów. Za klauna jednego chcemy wolny odjazd, za drugiego brak kolczatek, za trzeciego kulturę na drodze. Z racji, że są głodni, yy, to, to ich wypuścimy, jak zgodzicie się na to żądanie.
Kolczatki, wolny odjazd.
Kulturka.
Kultura na drodze. No dobra.
To klauny.
Zakładnicy wychodzą.
Zaraz wrócę.
No Pomóż, pomóż mi, bracia.
Zakładnicy, zakładnicy. dziesięć cztery.
Kurwa, dawno przy takich sejfach nie robiłem.
Niestety nie jestem w stanie ci nic podać.
Na lewo.
To zaraz.
I teraz tak. Mamy trzy kobiety, dwie przyjebane i jedną normalną.
I jeszcze pana Kłekłe.
Yy. A, a czemu ty nie poszedłeś?
No właśnie.
A gdzie miałem iść?
No panie Kłekłe, no zapraszam no.
No ty jesteś kurwa za wolny.
O Jezu, dziękuję wam bardzo.
No Jezu.
I ja taki zestresowany, że
I na lewo, na lewo, panie Kłekłe.
Niech się wam przedstawi, niech się wam przedstawi.
On-
Posłuchajcie kurwa, jakie ma imię.
Jezu.
Powiedz, jak się nazywasz?
Nazywam się Hamono Walachwe Remene Chłamo Dedakwekwe. Dziękuję wam bardzo, Kaloute Tekto.
A nazwisko?
Kaloute Tekto. Dziękuję wam bardzo. Pozdrawiam. Do, do zobaczenia. Raczej nie chciałbym, ale do zobaczenia.
Dobra, i teraz tak, trzy baby.
No, panie Archowe.
Co byście chcieli mi dać za trzy baby?
Co, co by pan sobie zażyczył?
Dobra, dajcie mi tego
No dwie są brzydkie, jedna ładna, więc kurwa za te brzydkie to raczej dwóch żądań nie dostanę. Z- Za każdą z nich. Ale za tą ładną to bym chciał z dwa żądania.
Dobra, jestem w środku, kurwa, dajcie mi coś zeżreć.
Wszyscy są na radiu?
Yy, po, sekundka.
Potwierdzam.
Skoczę tylko koledzy dać coś do jedzenia. Bo to ciężka robota.
Ty to to ładna.
No, skurniałem.
Czterech policjantów
Nie, to
Mogę panu zaproponować tak.
i dwa Explorer, z tego co teraz widzę.
Mogę panu zaproponować brak helikoptera?
Nie jestem w stanie ci dać, wiesz?
Nie, to poczekaj, ja wezmę sobie od ciebie, co?
Wejściu jeden zakładników, a drugi pilnuje.
Zaproponować brak motocyklu w pościgu?
Znaczy czwarty.
Tylko radio tam, wiesz.
Jestem panie w stanie zaproponować brak pościgu.
Brak pościgu?
Tak.
Nie, to ja nie chcę, bo bez zabawy nie ma kurwa.
Panie
Słucham?
Bez zabawy to nie.
Jeszcze raz, bo pan...
No kurwa, no macie mnie gonić, po to robię ten bank, nie?
A, no to, to dobra, no.
Więc tak. Za te dwie brzydkie.
Mhm.
Nie wiem, kurwa, no są tak obleśne, że po dziesięć tysięcy za nie chcę.
dziesięć tysięcy.
Nie no, daj dwadzieścia, kurwa, mi się podobają.
Może pan odjechać stąd?
A, podobają się tam koledzy, to po dwadzieścia jednak za łebka.
Tak, księgowe, księgowe.
Po dziesięć?
Dobra, to nie w tym banku, pan pojedzie.
Znaczy za jedną dwadzieścia, za drugą dwadzieścia to mamy czterdzieści i za tą ładną się zaraz dogadamy.
Jedziemy sobie,
To mogę zaproponować po piętnaście za te, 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 te z lewej i prawej, tak?
Tak, te brzydkie, tak, dokładnie. Niech się pan nie boi, kurwa.
Nie, ja nic takiego pani nie powiedziałem.
No, no wyglądają jakby je kurwa rozjechało coś w dzieciństwie, tak.
Proszę pani, nie mnie to oceniać.
trzydzieści koła za te dwie, Za te dwie, no...
takie, drugie takie. Tak, Tak. Mhm.
No, istoty.
Mhm. Tak.
No.
I, I co pan chcą po środku? Zakładniczkę?
Co, co ja bym mógł za ciebie chcieć, powiedz mi.
Nie mam pojęcia.
To jest kawał cielska.
Nie wjeżdżacie mi przez tydzień na dzielnicę.
No to, to zależy z jakiego pan gangu jest.
O G Pietruszka, kurwa, The Families.
O, O G Pietruszka The Families.
Tak.
Mhm.
Pietruszka Drive.
Dobra, będę prowadził, w porządku. Co ty na to?
Dobra, no. Czyli pan z Forum Drive, jednym słowem.
Ta, ta. Nie patrolujecie tych terenów, bo tam kurwa odpierdala się gówno potem.
Okej. Green, No, nikt nie patroluje póki co. Póki nic się nie dzieje. No dobra.
Chłopaki inaczej tam kurwa i popuszczają.
Dobrze, no.
O, najbliższy bankomat, gdzie ja tutaj znajdę?
No kurwa, po, po prawej stronie tam, gdzie patrzę.
Wody, może ci coś, co?
Chodzimy.
I z dala od nas, bo rozjebiemy wszystkich.
Dobra.
Wychodzicie, kurwa, panienki.
Za, zakładniczki tam na lewo.
Odejdź, policjanci.
Do funkcjonariuszy.
Dziękuję, polecamy się na przyszłość. Miłego dnia.
O G Pietruszka. Kurwa mać, chcieli na...
Co jest, kurwa?
Tajne służby, kurwy!
Gdzie?
No, widziałeś tego szaftera? F B I kurwa nas goni.
To nasi.
To kurwa nieźli nasi.
Dobra, jesteś kurwa amatorem, nie? Ja pierdolę, tyle ci powiem.
To jest nasz, żeby G P S-em wysyłać.
Ale jestem wybitny, ty zapomniałeś kurwa o jednym.
Ja wiem o tym, ale to tak wiesz, zawsze na wrażeniu.
Mam plan.
Cieszę się. O nie! Do mnie tak nie!
Grzeczne to było.
A chuj oni kurwa pomagają, jak nie potrzebujemy. Uhuhu.
I ale
Jedź, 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 bo chcą nas zabudować.
Już. To był właśnie mój plan.
<laughs>
Na razie cześć piątka, jebać fubu so much. Pan Małpa.
Gdzie on jest, kurwa?
No w wodzie.
Pięknie.
Ja pierdolę.
Tak widziałem kurwa, że właśnie skacze jak jakiś przygłup.
Włazi im się powodzi.
Więc kurwa mówiłem... No zresztą kurwa przejechaliśmy po tym mostku i powiedziałem wam od razu, mam plan. I plan został wykonany perfekcyjnie, kurwa.
Tak.
Mistrz, mistrz.
Kurwa mać. Nie, ja, ja już chyba poszukiwany za trzy napady jestem, kurwa.
Oni już pierdolili pod bankiem.
To się nazywa kurwa profesjonalizm w swoim fachu. John Green to mi może kurwa kukle z dupy kurwa polizać, no. Co najwyżej.
Kto to jest kurwa ten John Green?
Jakiś kurwa pet pierdolony, który ucieka tylko do przodu kurwa przed policją i myśli, że jest dobry i pierdoli coś o tym, że jest
Tak, Glosek.
No i jebać go.
najlepszym kierowcą. Chuj mu w życie frajerowi pierdolonemu. Tylko ja tu jestem kurwa pierdolonym maestro.
Dobrze, uspokój się, kurwa, bo ci jego wypierdoli, kurwa.
Pierdolonym kurwa Leonardo Picasso kurwa na tej pierdolonej planszy kurwa malowidło w par...
Boże,
Chuj w dupę policji.